Hej, cześć, dzień dobry. Dzisiaj odcinek dodatkowy, jeszcze z Włodzimierza Wołyńskiego. Zabiorę Was na miejski cmentarz. Pokażę Wam nie tylko groby ukraińskie, ale również polskie oraz różne tradycje, które są u nas praktykowane. Być może w innych częściach Ukrainy również. Z Włodzimierza Wołyńskiego, moja rodzina stąd pochodzi i tutaj widzę, jakie są tradycje i chcę Wam je pokazać. Pierwszą fotografię prezentowałam już miesiąc temu na duchowym Facebooku, na który serdecznie Was zapraszam. I tutaj zwyczaj kładzenia cukierków i jedzenia na mogiłach sięga czasów księżnej Olgi, która po śmierci męża zrobiła ucztę na jego grobie. Do dzisiaj na wschodzie można zauważyć jedzenie, cukierki, napoje przy pomnikach bliskich, szczególnie po święcie zmarłych. Jednak przesądni ludzie nie zabierają ich z cmentarza. Uważa się bowiem, że przynosi to nieszczęście lub szybką śmierć. I tutaj kilka osób właśnie zauważyło, że tradycja jest na pewno jeszcze przedchrześcijańska. Jednak ja tutaj tą tradycję usłyszałam od człowieka, który mieszka we Włodzimierzu Wołyńskim. Włodzimierz Wołyński, jego nazwa pochodzi od wnuka księżnej Olgi, więc zapewne tego powstała ta legenda, ta tradycja tutaj. Następny pomnik poświęcony jest żołnierzom poległym w czasie II wojny światowej. Przedstawia on matkę trzymającą umierającego syna, a w niedalekim pobliżu znajduje się podobny pomnik poświęcony żołnierzom poległym w czasie I wojny światowej. Rzeźba, która z upływem czasu straciła ręce oraz inne ważne elementy, przedstawia według słów miejscowych świętego Jerzego, który pokonał smoka. I tu będzie mała ciekawostka. Legenda ze świętym Jerzym związana jest z Włodzimierzem Wołyńskim i tu przytoczę jej fragment. Nad Ryławicą właśnie znajdował się chram, przedchrześcijańska budowla sakralna, w której składano ofiary. I to był chram złego pogańskiego boga. Co rok nienasyconemu smokowi składano w ofierze młodą dziewczynę, mieszkankę miasta. Nikt nie mógł pomóc mieszkańcom w biedzie. Nadeszła kolej złożyć w ofierze córkę miejscowego księcia. Oblewając się łzami, ojciec i matka oddali swoje dziecię bestii, która złowrogo zgrzytała zębami i nagle, o losie, nie wiadomo skąd, pojawił się przystojny rycerz na białym koniu. Był to święty Jerzy. Przebił on smoka kopią i zwierzę, konając, zaczęło ryć ogonem ziemię. Odtąd zaczęła tędy płynąć niewielka rzeka, którą ludzie nazwali Ryławicą. I w tle mogliście podziwiać Ługę, do której wpada Ryławica. Bardzo ciekawe i niekiedy fantazyjne są nagrobki Ukraińców. Tu w tle pomnik Iwana Pawłowicza Kostiuka. Następna piękna pani była zapewne Polką, jednak została na Wołyniu. Nazywała się Zofia Francewna, była córką Franciszka.
I miała na nazwisko Kowalska. Zmarła w 1959 roku. I tutaj proszę mi wybaczyć, nie znam niemieckiego. Następny nagrobek należy zapewne do pary niemieckiej Piotra i Elżbiety Matz. Nagrobek jest luterański, jednak ktoś oparł o pomnik drewniany krzyż prawosławny. Obok kolejny Niemiec, Helmut Jobs, żyjący zaledwie 6 lat. Można znaleźć również mogiły z czasów Imperium Rosyjskiego. Tu Anna Wasiliewna Michaliewicz odeszła w 1906 roku. Oczywiście na ukraińskim cmentarzu nie może zabraknąć pomników ze zdjęciami ludzi. Z tyłu również charakterystyczne dla Ukrainy pomalowane na niebiesko krzyże. Kolejny ciekawy grób ozdobiony jest czymś, co ma imitować zapewne rusznik, a zdjęcie otoczone jest kolorową mozaiką. Następny, trochę bogatszy i bardziej ozdobiony kolorowymi szkiełkami. Możecie również podziwiać, jak teraźniejszość miesza się z przeszłością, tradycyjne nagrobki ze zdjęciami oraz nowoczesne z narysowanymi postaciami. Kolejny nagrobek należy do Polki, Marii Szturc, zmarłej w 1908 roku. Być może został z nią pochowany ktoś jeszcze lub miał być pochowany. Podobnie jest z kolejnym pomnikiem, który należy do Honoraty Zborosiewiczów Stojanowej, zmarłej w 1907 roku. Przeżyła aż 90. Kolejny grób z wizerunkiem Chrystusa z chusty Weroniki należy do Andrzeja Maciejaszka, zmarłego pod koniec lat 20. ubiegłego roku. Pod następnym pomnikiem, z którego trudno już przeczytać litery, spoczywa Joanna z Krzyżanowskich, która zmarła w 1853 roku, mając zaledwie 23 lata. Tuż po niej zmarł mąż. Możemy przeczytać. Ten pomnik, oblany łzami tkliwej rodziny, wzniesiony dla dobrego brata, który stęskniwszy się za ukochaną małżonką, wkrótce za nią pospieszył, do dnia 9 sierpnia 1857 roku. I był to pan Stanisław. Następnie przechodzimy do grobu, w którym spoczyła Emilia z Czarnołuskich Olizar. Przeżyła 60. Idąc dalej, mijamy kolejne pięknie ozdobione nagrobki. Na płytach możemy zobaczyć talerzyki. Zostawia się na nich albo cukierki, albo świece, aby wosk nie pobrudził płyt. Kolejny pomnik należy do Anny z Wilczyńskich Werycho Darowskiej, zmarłej w 1926 roku. Obok znajduje się pomnik należący do Reginy Skorowskich-Sierakowskiej. Piękny nagrobek, niestety już bez główki dziecka, należy do Przemusia Kudeły, ukochanego syna Stanisława i Wandy. Chłopiec zgasł w drugiej wiośnie życia w 1927 roku. Kolejną płytą spoczywa zapewne Jan Zankiewicz. Kolejny kolorowy nagrobek, dodatkowo otoczony niebieskim płotem. W niedalekiej odległości spoczywa Roch Uzarczyk, który zmarł w 1929 roku. Na cmentarzu włodzimierskim spoczął również Mieczysław Płałuszewski, który zmarł rok wcześniej.
W tym samym okresie zmarł również Konstanty Raczkowski. Miejsce ostatniego spoczynku znalazła tu również Helena Siewieniówna, która przeżyła zaledwie 20 lat, oraz zapewne jej siostra, Maria z Siewieniów-Krawczyńska, która żyła tylko 35 lat. Włodzimierz stał się miejscem ostatniego spoczynku dla Aleksandra Kubalskiego, który zmarł w 1940 roku, oraz jego małżonki Marii z Wojciechowskich, zmarłej w tym samym roku. Obok znajduje się grób Ireny Wandy Wierzbowskiej, która zmarła w 1942 roku w wieku zaledwie 22 lat. Tu właśnie na grobie Michała Dudy widzimy zastosowanie talerzyka, o którym wspomniałam już wcześniej. Wchodzimy teraz do nagrobka Antoniego Chudzińskiego, który zmarł w 1942 roku. Miejsce ostatniego spoczynku znalazł również doktor Ignacy Brzozowski, który zmarł w 1924. Kolejny nagrobek należy do Anastazji z Kosińskich-Borosiewicz, która zmarła rok później. Obok znajduje się grób statystycznego Polaka Jana Kowalskiego, który zmarł w wieku prawie 70. Spoczęło tu również dwoje dzieci, Wanda oraz Tadzio. Dziewczynka w 1925, a chłopiec rok później. Obok również dwaj Polacy, Tadeusz Balszan, zmarł w 1936 i Antoni Serafin, który zmarł rok później. W tym samym roku spoczął na cmentarzu również Piotr Zaremba. Przechodzimy teraz do pomnika Roberta Wacława Drzewińskiego, który odszedł w wieku zaledwie 34 lat. Obok spoczywa zaledwie 26-letnia Stefania Sobczyków-Wierzewiczowa. Kobieta zmarła w Otwocku. W 1933 roku spoczął tu również Paweł Gorzelnicki, a obok dwoje dzieci, Marysia i Stasio Wróblewscy, którzy żyli odpowiednio rok i 7 lat. Spoczął tu również Józef Sołodko, żyjący prawie 70 lat. Ciekawy, odnowiony nagrobek należy do Józefy z Kupraczów Masnej, żyjącej zaledwie 28 lat. W kolejnym grobie spoczęło małżeństwo Jan, zmarł w 1931 i Józefa, zmarła rok wcześniej. Kolejny pomnik należy do zaledwie 24-letniego Adolfa Bieleckiego. Ciekawy nagrobek należy do Antoniego Lipiny i Zygmunta Ludowa, którzy zginęli w czasie bombardowania w październiku 1939 roku. Tutaj mamy jeszcze trochę mody pomnikowej i spoczywa tu zaledwie 34-letnia Tamara But. Kolejny pomnik należy do Wiktora Sariusz-Bielskiego, który zgasł w wieku zaledwie 31 lat. Pod monumentalnym pomnikiem spoczywa Wincenty Sawicki, zmarły w 1936 roku. I znowu pomnik, zapewne Niemca, z krzyżem celtyckim, Aleksander Mauchs, który zmarł w 1924. Kolejny pomnik należy do ojca i syna Kowalskich, Łukasza i Wadima. Chwilę przerwy na pooglądanie mody cmentarnej, tu ozdoby z tkaniny. Ciekawy nagrobek i zarazem niestety ostatni należy do, jak się wydaje, kozackiego małżeństwa Kowaliuków, Józefa i Tatiany, którzy zmarli w 1963 i 1966.
Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę.